Czerwone boa. Roma stała obok swojej przyjaciółki Kamili, otulając kubek dłońmi niczym małe żółte nieporadne pisklę, które dopiero wykluło się ze skorupki. Z przyjemnością pociągnęła kolejny łyk przepysznego grzańca. Ciepłe, korzenne nuty napoju przyjemnie podrażniały jej węch, a winny smak zmieszanych przypraw, cynamonu, goździków, imbiru oraz skórki pomarańczowej przecudnie rozpłynął się po kubkach smakowych i rozlewał po języku. Jak co roku, razem z przyjaciółką Kamilą odwiedzały jarmark bożonarodzeniowy. Zawsze przed świętami rozpoczynały zwiedzanie straganów od kubka gorącego grzańca serwowanego z budki w kształcie beczułki. Roma uważała to za ich uroczą tradycję. Do jej uszu dobiegały dźwięki kolęd wykonywanych na scenie przez dzieciaczki przebrane za aniołki. Niewielka publiczność zgromadzona przed sceną, złożona zapewne głównie ze stworzycieli tychże aniołków, z pełnym zaangażowaniem nagrywała występ na telefony. Ludzie, ogarnijcie się! Roma miała ochotę postawić ich do pionu. Spójrzcie na swoje dzieci w realu, a nie przez ekrany komórek. One potrzebują teraz waszej uwagi. Roma miała świadome i dojrzałe podejście do wychowania dzieci, jak każda kobieta, która sama nie ma dziecka. Ja na pewno nie będę tak robić, myślała. Wiedziała, jakich błędów będzie się wystrzegała, jak sama zostanie matką. Jezu, uważaj! Powiedziała rozdrażnionym tonem, kiedy Kami potrąciła ją niechcący łokciem i to akurat w rękę, w której trzymała grzańca. Przecież to czerwone wino, w życiu tego nie dopiorę. Kami jednak wskazywała na coś wzrokiem. Popatrzyła w tym kierunku. O, Chris, kolega z pracy. Ten przystojny, za którym się wszystkie dziewczyny oglądały. Przeciskał się właśnie ze swoją rodziną pomiędzy ludźmi. Zrobiona już mocno blondi, uwieszona na jego ramieniu, musiała być jego żoną. Stawiała stopy ostrożnie, była najwyraźniej po kilku dobrych grzańcach. On pchał przed sobą wózek z dzieckiem trzymającym iPad, na którym leciały jakieś bajki. Ta, biedne przebodźcowane dziecko. Nudzi się na jarmarku, to trzeba je było czymś zająć, skwitowała głupotę rodzicieli iPadowca Roma. Nie o tym mówię, kochana. Kami powiedziała z politowaniem i wskazała jeszcze raz na Chrisa. Popatrz dokładniej. Roma zatrzymała wzrok na przystojnym mężczyźnie. Tajemnicą Poliszynela w ich firmie było to, że Chris lubiał skoki w bok. Jeżeli którejś nie przeszkadzało to, że miał rodzinę, no to cóż, podwójne standardy. No a chłopak korzystał z życia. Roma przesunęła wzrok, śledząc linię wzroku Chrisa, który padał na elegancką brunetkę po czterdziestce, która stała niedaleko. Wyglądała, jakby się urwała z próby burleski. A co mam patrzeć? Ona wygląda jak tancerka burleski i pewnie rozdaje ulotki z zaproszeniami na występ w pobliskim klubie, ogłosiła swoje spostrzeżenia Roma.
Strój kobiety przyciągał i rozpalał męską część obserwatorów oraz pełen zazdrości wzrok kobiet. Miała na sobie czerwone boa z piór owinięte wokół szyi, krótki płaszczyk w stylu retro, który bardziej odsłaniał jej tyłek niż zakrywał. Widać było skąpe satynowe czarne spodenki, a pod nimi rajstopy, kabaretki. Całości jej stylizacji dopełniały pieczołowicie dobrane akcesoria, piękny fascynator z piórami, szpilki na niebotycznie wysokim obcasie oraz błyszcząca biżuteria. Pchi, szajs i tandeta, powiedziała Roma. W życiu czegoś takiego bym na siebie nie założyła. No ale trzeba przyznać, robi wrażenie. Psst, syknęła Kami. No popatrz. No rzeczywiście, między Chrisem a brunetką nawiązało się niewidoczne porozumienie. Chris, ciągnąc podchmieloną towarzyszkę życia i pchając swoje geny w formie dwuletniego szkraba, szedł powoli, niby od niechcenia popatrując w stronę brunetki. Zbliżali się do siebie, brunetka wyciągała rękę z ulotką, coś powiedziała, a on uśmiechnął się w odpowiedzi, wziął ulotkę i niby przypadkiem przytrzymał ją za koniuszki palców o sekundę za długo, jak na zwykłe odbieranie ulotki. To było fascynujące dla Romy móc oglądać ten taniec damsko-męski. Ona kusi, wypina tyłek, prostuje plecy, wciąga brzuch, a on odwzajemnia uśmiech, strosząc piórka niczym paw na chodniku w zoo. Czuła się troszeczkę zażenowana, będąc niechcianym, niewidocznym świadkiem tej odwiecznej gry godowej. A, będzie się działo, podsumowała ich obserwację Kami, której myśli widocznie płynęły równolegle z myślami Romy. Ta, będzie się działo, pióra będą fruwały, potwierdziła żartobliwie Roma. Tych dwoje powoli się rozchodziło. On obejrzał się przez lewe ramię, ona stała prosto, patrząc na niego bezczelnie i wyzywająco spod długich sztucznych rzęs. A jak tam w ogóle ten twój Eros? Zapytała nagle Kami, zmieniając temat rozmowy. Układa wam się? Wiesz co, zastanowiła się chwilę Roma, to bardziej Dionizos niż Eros, pretendujący na zastępcę Hefajstosa. Serio? Nadal tyle pali? Zapytała zmartwiona Kami. Kamila, wieloletnia przyjaciółka Romy, wiedziała, że Roma czasami podpalała, ale bardziej przed sesją egzaminacyjną, żeby się zrelaksować. Ale przy Maxie to już zaczęła palić nałogowo. Żeby pocałować Maxa, któremu śmierdziało z ust jak z popielniczki, Roma mawiała, że sama musi się znieczulić. A czy on był tego wart? To już decyzja Romy. Kami nie mieszała się w nie swoje sprawy, a bardziej martwiła o przyjaciółkę. No, wiesz co, zaczął palić w domu. Już wszystkie ciuchy mam prześmierdnięte, poskarżyła się Roma. No dobrze, że w knajpach już wprowadzili ten zakaz palenia. Niech sobie te kopciuchy siedzą w tych szklanych wydzielonych klatkach.
No, odpowiedziała z roztargnieniem Roma, której uwagę nagle zwróciła krakowska wróżka. Od zawsze, od kiedy pamiętała Roma, wróżka przesiadywała w niszy w sukiennicach od strony brackiej. Ej, Roma dopiła resztkę swojego grzańca. Kami, idziemy? Wskazując na wróżkę Dzidziannę. No tyle lat w Krakowie mieszkamy i nigdy nam nie wróżyła? No nie do pomyślenia, przesylabowała wolno Roma, czując już lekkie, przyjemne rozluźnienie po winie. Chodź, no chodź, powiedziała coraz głośniej i nachalniej, namawiając przyjaciółkę. Kami była zagorzałą praktykującą katoliczką i wszelkie takie praktyki szuruburu jej nie interesowały. Jak to jej mama mówiła, nie wiadomo, jaki diabeł się czai w tych wróżbach. Ja nie chcę, wiesz, ale chętnie tobie potowarzyszę. Uległa Kami i obie przyjaciółki, trzymając się pod rękę, ruszyły w stronę sukiennic, gdzie grzecznie ustawiły się w kolejce turystów czekających na swoją wróżbę. Kiedy nastała jej kolej, Roma posłusznie przysiadła na krzesełku. Na co wróżymy? Zapytała wróżka. Nie wiem, odpowiedziała zmieszana Roma. To mój pierwszy raz. Nie wiem, na co można wróżyć. Może na miłość. Język lekko już się plątał. Cholerny grzaniec na pusty żołądek, pomyślała. Dzidzianna popatrzyła na nią spod poczernionych brwi. Kolczyki w uszach lekko zatańczyły, a palce zdobione licznymi pierścionkami z wielkimi kamieniami lekko poruszyły się nad kartami. Pomarszczone dłonie, uwieńczone krwisto-czerwonymi paznokciami niczym plamami krwi, fachowo przetasowała karty, które Romie tylko migały przed oczami. Ona nawet na nie nie patrzy, pomyślała Roma zdziwiona. Ona patrzy wprost na mnie, wzrokiem przewiercającym się do samej duszy. 10 złotych, powiedziała wróżka. Najpierw płacisz, potem dostaniesz, dodała szybko. Tak będziesz miała w życiu, kochanieńka, że najpierw będziesz musiała zapłacić cenę, a potem wszechświat wyśle ci to, za co zapłaciłaś, dodała. Roma bez słowa podała jej pieniądze. Wróżka zaczęła wyrzucać z siebie informacje niczym karabin automatyczny. Roma ledwo nadążała. Widzę dwóch mężczyzn w twoim życiu. Oboje cię oszukają. Cenę zapłacisz wysoką. Czegoś nie dowiozłaś w poprzednich wcieleniach. Odrabiasz karmę z poprzednich pokoleń. Nie słuchasz serca, nie masz połączenia ze sobą, ze swoim wyższym ja. Myślisz umysłem i logiką. Musisz połączyć się ze swoją duszą. Będziesz miała dobre życie, będziesz spełniona, ale zapłacisz wysoką cenę. Widzę diabła i widzę śmierć, powiedziała, stukając palcem w kartę. Diabeł jest blondynem, egoista skrzywdzi cię i zniknie. Śmierć jest brunetem, ma nałogi. Musisz się skupić na sobie, czego ty chcesz. Słuchaj siebie. Wróżka mówiła szybko, wypluwając z siebie słowa, a Roma nie nadążała z zapamiętaniem otrzymałych informacji. Nie nadążała ze zrozumieniem, nie nadążała z interpretacją. Blondyn, brunet... I wtedy usłyszała. No dziękuję, to tyle.
Co? Już? Zapytała zaskoczona. Tak, do widzenia. Wróżka przegoniła Romę ze stołeczka, zapraszając gestem następną osobę. Roma podniosła się niechętnie. No jak, jak? Kami dopadła ją, zasypując pytaniami. Chyba okej, powiedziała Roma zmieszana, próbując poukładać sobie w głowie to, co usłyszała. W sumie to nie wiem, mówiła bardzo dużo i bardzo szybko, jakby cytowała wyuczone formułki. Wiesz co, mam jakieś takie mieszane uczucia. No dobra, dobra, ale co ci powiedziała? Zgadza się coś? No w sumie tak, no mówiła o dwóch mężczyznach. Jeden to Max, myślę, że on reprezentował śmierć. A drugi to w sumie nie wiem, wiesz co? Nie wiem, wracam do domu. Chyba za dużo grzańca i za dużo bodźców, muszę się położyć. Okej, odpowiedziała Kami, patrząc ze współczuciem na przyjaciółkę. Chodź, odprowadzę cię przynajmniej na tramwaj. Roma Agnieszka Fryźlewicz pochodziła z zamożnej rodziny z Murzasichla. Tata pracował za granicą i regularnie wysyłał pieniądze. Wszystkie dzieci, a było ich dużo jak to na Podhalu, bo 6, miały dobre, dostatnie dzieciństwo. Roma była najstarszą dziewczynką. Jednak zamiast specjalnego traktowania jako księżniczka tatusia, dostawała wciory od braci i mamy. Musiała pracować w domu i pomagać mamie przy młodszym rodzeństwie. Jednym słowem, twarda, bezkompromisowa góralka wyćwiczona w walkach wręcz z sąsiadami i z braćmi. Teraz studiowała na ASP w Krakowie, a kilka miesięcy temu poznała Maxa z Uniwersytetu Ekonomicznego na jakiejś imprezie w stajni. Od razu coś między nimi zaiskrzyło. Po miesiącu byli już parą. Niby się układało, ale Roma czuła, że za dużo z siebie daje, za dużo się poświęca. Idzie na zbyt dużą ilość kompromisów. Po pierwszej fazie związku, po zauroczeniu, chodzeniu za rączkę, patrzeniu sobie w oczy i spijaniu z dzióbków, kiedy motylki odleciały, Max odsłonił swoją nieco inną twarz. Każdego wieczoru on chciał wychodzić z kolegami, a ona wolała posiedzieć przy sztalugach. On szukał rozrywki, a jej czas wypełniały zajęcia i projekty artystyczne. Nie, to nie on się zmienił. Po prostu Roma miała jakiś inny, wyidealizowany jego obraz w swojej głowie. Roma niedawno rozpoczęła wakacyjną praktykę w firmie architektonicznej, gdzie szczęśliwie była w zespole ze swoją przyjaciółką z grupy ze studiów Kami, Kamilą Anną Majer. A szefem tej grupy był nikt inny jak Chris, Krzysztof Michał Pułtuski, przystojny 35-latek, syn szefa właściciela firmy. Roma nie chciała się przyznać Kamili, ale od samego początku miała secret crusha na Chrisa. Hehe, śmiała się z siebie w myślach. Crusha na Chrisa.
Po słowach wróżki od razu wiedziała. Śmierć to Max z jego nałogami, a diabeł, diabeł to musiał być Chris. Skoro oboje mają mnie zostawić, załatwmy to szybko, pomyślała Roma. I powolutku odpływała w świat marzeń sennych, w których diabeł i śmierć wirowali w szaleńczym tańcu. Na tle płonącego dachu krakowskiego klubu Inferno kpili sobie z porządku świata. Śmierć dzierżyła czarny proporzec z czerwonym piórem, symbolem ulotności i iluzji, a diabeł z rogami lśniącymi w ogniu zdawał się rytmicznie podsycać chaos. Jego kopyta dudniły w takt skazanej na milczenie rzeczywistości. Walcie się, ty diable, Belzebubie jeden, rogaty baranie, i ty ze swoim proporcem, szkieletorku, niech cię szlag trafi! Rzuciła z gniewem, jakby próbowała przegnać zjawy. Ale one nie znikały. Taniec trwał dalej, a w jego szaleństwie kryła się prawda. Roma, choć zapadła w niespokojny sen, czuła, że ten koszmar to nie tylko wytwór jej umysłu. Był to senny manifest rzeczywistości, która miała nadejść. Impreza. Roma nie przepadała za imprezami integracyjnymi ani noworocznymi, do pójścia na które zwykle namawiała ją Kamila. No jak nie pójdziesz, szef przyjeżdża z Warszawy, trzeba iść, mówiła o ojcu Chrisa, właścicielu firmy. Roma po długich dyskusjach niechętnie się zgodziła, naprawdę nie miała ochoty. Ach, maksymalnie 2 piwa i się zmywam, okej? Dobra, dobra, potulnie zgodziła się Kami. No to Kraft, brzmiał napis na lokalu. Roma weszła do środka i poszła wprost do wynajętej loży. Rozpoznawała innych pracowników firmy z widzenia tylko, bo tak naprawdę nie znała nikogo poza swoim zespołem projektowym. Przysiadali się właśnie do jej stolika. Kamila nie odbierała telefonu, więc Roma poszła do baru i wybrała sobie piwo o wdzięcznej nazwie Atak Chmielu. Wróciła z nim do loży, wyjęła telefon i zaczęła brutalnie dźgać palcami klawiaturę. Była wściekła na Kami, która ją namówiła na ten głupi wieczór, a teraz najwyraźniej wystawiła do wiatru. Czas mijał. Kami udawała, że przysłuchuje się rozmowom przy sąsiednim stoliku. Zamówiła kolejne piwo, w końcu szef stawia i rachunek mieli otwarty. A kiedy go kończyła i już zaczynała się zbierać, kątem oka zauważyła, że podchodzi do niej nikt inny jak Chris. Obserwowała go już wcześniej z daleka. Przyszedł z godzinę temu, modnie spóźniony. Pewnie musiał dziecko położyć spać. Idealny tatuś, pomyślała z przekąsem Roma. Cześć, piękna, rozpoczął rozmowę. Boże, te jego oczy. Roma wpatrywała się w niego jak w obrazek. Czuła jego perfumy zmieszane z nutką potu i zapachem piwa. Cześć, odpowiedziała stłumionym głosem, lekko odchrząkując. Przeprosiła go na chwilę i pobiegła do toalety, bo czuła, że po 2 piwach zaraz rozsadzi jej pęcherz. Ostatni raz sprawdziła telefon i zostawiła głosówkę Kamili.
Kiedy wróciła, część ludzi już poszło do domu. Chris siedział w tym samym miejscu z dwoma szklankami stojącymi przed nim na stoliku. Zamówiłem ci porter malinowy. Chcesz? Podał jej jedną szklankę. O, dziękuję. Roma totalnie wymiękła pod wpływem jego spojrzenia. I pewnie też tego piwa, które miało zdecydowanie więcej niż standardowe 5%. A gdzie twoja przyjaciółka? Nie mogła przyjść? Dopytywał. A może masz ochotę potańczyć? No okej, odpowiedziała Roma. W sumie poczuła, że to trzecie piwo to może dość sporo i ruch i świeże powietrze dobrze jej zrobią. No to co? Zmieniamy lokal. Może Inferno? Chris zaproponował modną knajpę na ulicy Tomasza. Bez namysłu się zgodziła. Poranek. Po. Kiedy Roma obudziła się bez kaca, w końcu dokładnie liczyła, ile piw wypiła przez cały wieczór. 3, tylko 3. Poruszyła się, chcąc wstać, ale ciało odmówiło jej posłuszeństwa. Coś się dzieje. Bardziej zwlokła się niż wstała z łóżka i lekko kulejąc dotarła do łazienki. Ubrana była we wczorajsze ciuchy. Odruchowo włączyła telewizor, który nadawał komunikat specjalny. Krzysztof Michał Pułtuski, lat 35, został zamordowany w klubie Burleska. Anonimowe zgłoszenie odebrała policja o 1:31 nad ranem. Znaleziony na zapleczu klubu, prawdopodobna przyczyna śmierci uduszenie. Narzędzie zbrodni nylonowe rajstopy kabaretki. Jeżeli widziałeś ofiarę wczoraj w godzinach 22:01 w nocy, zadzwoń pod numer 0800 200 300. Roma zszokowana powlokła się do łazienki. Spojrzała na telefon. 31 połączeń nieodebranych. Kamila, mama i jakiś nieznany numer. Co? Jak? Co tam się wydarzyło? Potencjalne odpowiedzi rozpełzły się w jej głowie niczym kule po stole bilardowym. Bolała ją noga i plecy, i ręka, i łokieć. No co tu jest grane? Jakbym została pobita, pomyślała Roma. Spojrzała w lustro. Była posiniaczona. Włosy miała skołtunione, a po prawej stronie, kiedy próbowała rozczesać tego kołtuna, na głowie wyczuła olbrzymiego siniaka. Auć! Jęknęła. Pomacała dokładnie palcami, ale nie było strupa ani śladów krwi. Ostatnie, co pamięta, to w knajpie Noto Kraft, kiedy dopijała swoje piwo, wtedy zobaczyła na dnie szklanki dziwny osad jakby z proszku. Pewnie jakieś kraftowe dodatki, pomyślała wtedy i niewiele myśląc, zamieszała resztką napoju i dopiła jednym haustem. Wyszli z Chrisem do Inferno. Co? Jak? Co tam się wydarzyło? Kawałki obrazów powoli napływały do jej głowy. Piwo? Chris? Potem Inferno? <laughs> Ten dziki taniec, który odstawiła na parkiecie. Czuła się wtedy taka lekka i taka wolna. Potem poszli na pokaz burleski i rozpoznała tą 40-latkę, którą widziały wcześniej z Kamilą na rynku.
Boże, co tam się wydarzyło? Chris nie żyje? Siedziała zszokowana na łóżku. Nic nie pamiętam. Jak mogę nic nie pamiętać? Przecież nie wypiłam aż tyle. Wtedy nagle ją olśniło. Czytała o tym nawet artykuł na Interii ostatnio. Pigułka gwałtu. Dziewczynom dosypywali do szklanki, kiedy te nie patrzyły. Narkotyk działał bardzo szybko, powodując zupełnie odcięcie świadomości poszkodowanej. Ten osad na dnie piwa to nie przez piwo kraftowe, tylko ktoś jej musiał coś dosypać. A jedyna osoba, która mogła to zrobić, to był Chris. No ale Chris teraz nie żyje. Prawda przyszła nagle, gorzka jak osad na dnie szklanki. Zbyt późno, by zapobiec, ale wystarczająco wcześnie, by zrozumieć. Chris zapłacił. Zapłacił za swoje zdrady, kłamstwa i to najwyższą cenę. Gdyby Roma zajrzała do przedpokoju, ujrzałaby czerwone boa wijące się w niemym zadowoleniu po podłodze.